Cześć, witajcie. Dzisiejsze zagadnienie: modyfikacja. Co to jest modyfikacja, skąd to się bierze i dlaczego to robimy? W moim przypadku modyfikacja to jest ulepszenie danego produktu pod własny zawód, pod własne potrzeby. Dobrze wiemy, że każdy z nas jest troszeczkę innym człowiekiem, inną branżę wykonuje i nie da się po prostu tego wszystko dopasować, żeby każdemu dogodzić. Zdaję sobie z tego sprawę, ponieważ ja wykonuję to, inni wykonują tamto, jeszcze inni wykonują jeszcze co innego. Więc zawsze znajdzie się osoba, która powie: nie, to jest nie dla mnie, to jest słabe. Zdaję sobie z tego sprawę, lecz te modyfikacje są dla mnie, nie dla was. Ja tylko wam pokazuję, jak można zrobić, żeby sobie życie ułatwić. A może ci, którzy wykonują podobne zawody co ja, to wezmą pod uwagę. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak stworzyłem kolejną modyfikację, dzięki której moja praca jest o wiele łatwiejsza. Pamiętacie mojego wiernego iPressa 50-litrowego? Jak widzicie, kawał kloca. Kawał kloca. Woziłem go kilka lat na roboty z samochodu na samochód, do pomieszczeń, przez pomieszczenia i tak dalej. Od góry na dół, od góry na dół. Stwierdziłem, że po tylu latach męczarnia, włożenie go, taskanie na tych kółkach, nieraz trzeba było go podnieść, ale on naprawdę waży sporo. Zakupiłem mniejszy kompresor, który, jak dobrze pamiętacie, będzie za chwilę zdjęcie. Tak, właśnie tak. Stanley. Stanley, silnik tam już bezszczotkowy, kompresorek bezolejowy. Wszystko fajnie. Kompresorek działa jak laleczka, wszystko pięknie. Tylko jedna ważna wada. Tak jak było z iPressem. Tutaj jest ciężkie, tam jest lekkie. Tylko niestety trzeba było wziąć pod uwagę to, że trzeba było mieć kolejną rękę zajętą, bo w jednej ręce zestaw skrzyń, a w drugiej kompresor. Więc jakby nie patrzeć, brakowało tej systemowości, tego systemu łączenia wszystkiego w całość i zawiezienie na robotę.
Dlatego dzisiejszy odcinek jest taki, ponieważ stworzyłem coś fajnego, coś systemowego. Dzięki temu nie muszę mieć kolejnej ręki zajętej, mogę śmiało sobie otworzyć drzwi, wcisnąć guzik do windy i tak dalej, i tak dalej. Jak to zrobiłem i jak to wygląda, przekonacie się za chwilę. I jedziemy bliżej. Jak widzicie, mamy skrzynię, wersję Profi. Jest to model skrzyni 450, ponieważ zależało mi na dużej przestrzeni w środku, by to chłodzenie było jak najlepsze w tej skrzyni. Od przodu mam całe zegary, wszystko na zewnątrz. Oczywiście spust zabezpieczający, wejście do węża, nie ma z tym problemu, regulacja, manometr, wszystko pod ręką. Co mam jeszcze zrobione dodatkowo? Gniazdka dwa. W razie W ja bym chciał na robocie podłączyć do kupy jakieś jeszcze inne elektronarzędzie. Jak widzicie, całość komponuje się. Czekajcie, odłożę węża na boczek, żeby to fajnie Wam pokazać. Całość komponuje się tak. Od boku mam zrobioną tak zwaną kratownicę, czyli taką ściankę, jak to się mówi, ściankę do konfesjonału. Czyli mam takie dziureczki, zaraz Wam pokażę bliżej. Mam dziureczki zrobione, zobaczcie. Po to, żeby tutaj było powietrze zasysane do środka. A z drugiej strony mam zrobione tak zwane wymuszenie mechaniczne, czyli mam zamontowany wentylator, który mechanicznie wydmuchuje mi powietrze. Dzięki temu chłodzenie w środku silnika jest o wiele wydajniejsze. Po załączeniu kompresora automatycznie załącza się wentylator. Z tyłu oczywiście zasilanie. Mamy tutaj wtykę tak zwaną kempingową oczywiście, plus filtr z wlotem powietrza do nabijania powietrza do kompresora z zewnątrz. Nigdy, nigdy wewnątrz. Pyk. Z zewnątrz wygląda jak zwykła skrzynka. Tutaj mamy podświetlany włącznik. Nie wiem, czy będzie widać, będzie widać. Podświetlany włącznik. Po załączeniu kompresor nam się załącza. Co mi się podoba, kompresor jest naprawdę cichy. Posłuchajcie. O, jeszcze się nie załączył. To spuścimy ciśnienie.
Jak słyszycie, kompresorek chodzi. Naprawdę bardzo cichutko chodzi. Wentylator z drugiej strony dmucha, z tej strony powietrze zasysa. Więc mamy automatyczne chłodzenie i bardzo dobrą wydajność w jednym. Jak słyszycie lub nie słyszycie, kompresor naprawdę jest bardzo, ale to bardzo cień. O, właśnie się wyłączył i właśnie wyłącza się wentylator. Zajrzyjmy do środka. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Wygląda to tak. Jak widzicie, mam zamontowane kostkę, puszkę hermetyczną oczywiście. Mamy cały silnik, całe serce. Silniczek jest delikatnie ciepły. Tu mamy całą instalację plus zbiornik 6 litrów. Oczywiście zbiornik można zamontować większy, jak się żywnie podoba. Tak jak mówiłem, ja nie kombinowałem już zbytnio. Po prostu to, co miałem, to włożyłem do środka. Mam od boku zrobioną jeszcze siateczkę specjalną, żeby po prostu jakieś tam drobne i grubsze, jakieś tam wiórki, niewiórki nie wpadały, żeby po prostu gdzieś tam między te skrzydełka tam od silniczka nie plątały się, żeby tutaj nic się nie uszkodziło. Tak to wygląda w środku. Ja później porobię przejście, jakieś zbliżenia, byście zobaczyli, jak ten kompresor się prezentuje z bliska. Jeżeli chodzi o wygodę, rewelacyjna sprawa, tak jak mówiłem, rozłączamy kompresor, kabelek mamy, pyk. Ja kabel sobie zrobiłem akurat 7-metrowy, ponieważ dłuższy na robotach zazwyczaj jest mi niepotrzebny, więc taki jest w zupełności wystarczający. I wszystkie te akcesoria typu węże, przedłużacze i tam sztywciakę i niesztywciakę, co mi potrzebne na robotach, przewożę w skrzynce Profi 200. Postanowiłem tak, na początku miałem chować wszystko do środka. Miałem tu robić dodatkowo półkę, żeby wszystko ładnie do środka chować, żeby było wszystko w jednej skrzynce. Ale postanowiłem, że nie ma to sensu, bo ponieważ zazwyczaj ten kompresor będzie na samym dole platformy. No i potem wyciąganie wszystkich gratów z samego dołu, by zacząć pracę, moim zdaniem było bez sensu. Dlatego wolałem poświęcić jedną skrzynkę, w której będę miał wszystko i nie będę się martwił, że po prostu muszę zajrzeć na samo dno, żeby przypuśćmy wyciągnąć pistolet do przedmuchiwania. O to mi właśnie chodziło. Dlatego Jedna skrzynka, jeden kompresor. Oczywiście tutaj jakieś mogę drobne akcesoria sobie dorzucić do jakichś tam do piłek, do pompowania i tak dalej. Nie ma z tym problemu, bo jest taka opcja, ale po prostu jak to będzie w przyszłości się okaże. Tak jak mówiłem, ja ten kompresor będę woził na samym dole platformy i wtedy nie będę musiał się martwić, żeby po prostu wyciągać wszystko z dołu. Biorę sobie drugą dwusetkę na samą górę ewentualnie i sobie wszystko po kolei wyciągam, co mi się żywnie podoba. Tak to wygląda. Tak się prezentuje kompresor. Sprawdzałem go już na dwóch wyjazdach w sobotę, więc sprawdza się naprawdę spoko. Jeszcze przed sobotą też go testowałem, bo już go testowałem przed wentylatorem, montażem wentylatora i tak dalej, bo jeszcze nie miałem tych części, dopiero przyszły do mnie na tygodniu. Ale wydajność naprawdę na montaże, do sztyfciarki, do gwoździarki, do tego rodzaju urządzeń naprawdę się sprawdza. No cóż, to by było tyle w tym temacie. Dajcie znać w komentarzach, jak wam to pasuje. Ja powiem wam, że w tym momencie, jak miałbym wybierać mojego iPressa 50, a przenieść się tą skrzyneczkę, no to wybieram tą skrzyneczkę. O wiele lżejsza, bo kompresor w tej skrzynce waży około 15 kg, więc możesz sobie śmiało wziąć ją w rękę, nie ma z tym problemu tą skrzynkę. A jak nie, to wrzucasz na kartę czy na platformę, a tamtego tłuka to bym musiał, kurde, taskać i taskać. A poza tym tego jak włączam, tego nie słychać, a tamtego to jakbym włączył, to bym pół wsi obudził, więc albo pół bloku, więc to jest mistrzostwo świata. Komentujcie, lajkujcie, oczywiście łapeczki w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji, a ja wam robię kilka przejść i no cóż, widzimy się na kolejnej premierze. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!